Now that I need you.
Siema, jestem Lanzer i witam was w kolejnym odcinku z Skywarsu. Zapraszam do oglądania. Dobra, jesteśmy już na pierwszej arence w dzisiejszym odcinku i na tej arenie prawie zawsze spadam w przepaść i to się zbytnio dobrze dla mnie nie kończy. Ale tym razem mi się udało przeżyć, więc ja w siebie rzucę expa i potem zaraz enchant. Trochę mi ścięło, bo te shadery trochę mi zżerają FPS-y, bo komputera z kosmosu to ja zbytnio nie mam. No, o to też mi chodzi. <clears throat> Dobra, to widzimy się na kolejnej arence. Dobra, jesteśmy już na drugiej arence w tym odcinku i czemu nie było odcinku przez tydzień chyba? Po prostu nie chciało mi się nagrywać i tyle. To jest jedno wytłumaczenie i po drugie to też mi się jakby no właściwie to Bandicam, bo teraz nagrywam innym programem, nie chciał mi nagrywać dźwięku i odmówił posłuszeństwa i <clears throat> tak się skończyło, musiałem szukać czegokolwiek do nagrywania, znalazłem Actiona i to jest cała historia, czemu nie nagrywałem. I nie mówiłem, że was już nie ten, że już nie będę miał takiej przerwy, więc przerwa była, ale taka nie na zawsze. I ciekawe, czego zabiję, bo chyba, nie wiem, czy on nie ma awka w ogóle. Czy on ma awka? Czy on miał naprawdę awka? Dobra. Tamtego trzeba szczelić. Dobra, zabudował się to. Idziemy na dół po skrzynki. Tu, dobra, tutaj. Refilek. Dobra. Tu są jeszcze itemy. Nie wiem, po co je wziąłem, ale wziąłem. To też nie wiem, po co wziąłem, ale też wziąłem. Dobra, to zbieramy, mam spodnie. I idziemy do kolejnej skrzynki. Tutaj mam hełm, hełm teksowy, nie wiem też po co go wziąłem, ale biorę takosę. I dobra, no to trzeba z łuku strzelać. Tutaj widzę. Aha. No. No to tyle. <laughs> Dobra, widzimy się już na trzeciej arence. Dobra, jesteśmy już na trzeciej arence w tym odcinku i będą jeszcze kilka aren, bo odcinek jest na razie bardzo krótki i ten do skrzynek zbieramy. I Tutaj też zbieramy. I zbytnio tej areny nie lubię i nie lubię bardzo chodzić na tej arenie na środek, więc nie zrobię tego. Tylko wyjdę stąd. Tutaj widzimy, jakiś typek się do mnie buduje. Już się nie buduje. Dobra. Tam trzeba pójść. Może lepiej zjem refila. Albo wiesz co, sojusz, kolego. No niby taki trochę oszukany. Ale zawsze sojusz. No i cześć. Aha. No. To widzimy się już na kolejnej arence. Dobra, jesteśmy już na kolejnej arence w tym odcinku i schodzimy na dół, bierzemy skrzynki i nie wiem, po co mi beacon, ale jest. I nie wiem, czy ja nie mogę zrobić jakby tej piramidy do beacon blocka i itemy są strasznie słabe. No i trzeba iść na środek, bo z takimi itemami to walczyć się jakby nie da. Dobra, jesteśmy już na środku, zbieramy tutaj pierwszą skrzyneczkę, dobra. Klata i lepszy miecz. I tutaj też miecz, więc go zabiorę. Dobra, tu jest jakiś typek. Który powinienem sklepać, ale na shaderach się zbytnio nie umiem klepać. No, ale sklepałem go. Bo na shaderach się niezbyt łatwo klepie. No chyba, że masz komputer jakiś. Nie wiem, jakiś bardzo dobry, bo ja komputera zbytnio dobrego nie mam. I mam 22 FPS-y. Klepanie się na 22 FPS-ach to nie. O, dwie perły. Nice. Właśnie, jak macie, nie wiem, komputer czy laptopa, spróbujcie się poklepać na shaderach i zobaczycie, czy wam to wyjdzie. No na przykład jak mi teraz. Dobra, widzimy się już na piątej arence. Dobra, jesteśmy na piątej arence i przedostatniej w tym odcinku i wpadł mi teraz taki pomysł do głowy, żeby na przykład w weekend zrobić maraton po prostu maraton i bym mógł wrzucać co godzin ten, co i jakiś tam jakieś ograniczenie łapek i bym wrzucał, albo po prostu bym wrzucał chyba. No maraton bym po prostu zrobił, tyle. Czy byście po prostu chcecie maraton, napiszcie w komentarzu, po prostu proste. Dobra, to idziemy na środek i tak. Dobra, jesteśmy na środku i pewnie zaraz ktoś mi wejdzie od tyłu. I tyle będzie po mnie.
To napiszcie, czy chcecie ten maraton, bo jak nie chcecie, to nie. Po prostu. Dobra, też się tak czasami cicho już siedzę, bo nie wiem, co gadać i tyle. Chyba zadam już to drugi raz pytanie na moim kanale, co byście chcieli, żebym nagrywał ogólnie. Bo jeszcze jutro powinien być odcinek z Garry's Moda. Chyba raczej z Prop Hunta albo Garry's Moda. Znaczy z Prop Hunta, z Prop Hunta, Murdera albo Trouble in Terrorist Town. Dobra, muszę, dobra, dobiłem go. Bierzemy. I jakby wygrał tą arenkę, to by było fajnie, że fajnie by było wygrać też jedną arenkę. Dobra, tam jest, widzę, jakiś typek taki troszkę bez seta. I się on mnie tutaj nie spodziewał. No ja też się nie spodziewałem, że spadnę razem z nim. No ale, no dobra, widzimy się na ostatniej arence. Dobra, jesteśmy już na ostatniej arence w tym odcinku i zacząłem cięcie trochę po czasie, bo się zagapiłem na jakieś tam portale społecznościowe, czyli Facebook. Bez Facebooka nie ma życia normalnie. I tak, mam całego seta ogólnie, nie? Taki mój set trochę. O, skrzynka. Tak znienacka. Dobra, zbieram. No tutaj w niej też, no w tej też są bardzo fajne rzeczy. Dobra, zbieramy z tej diaksowy hełm. Zawsze na propsie. I dobra, idziemy na samą górę, bo tam też są jakieś skrzyneczki. A i tu są jeszcze skrzynki. Się schowały. Dobra, ubieramy jakąkolwiek na siebie zbroję, żeby być jednak trochę tym ochroniony. I napiszcie, czy mam z kimś nagrać tego Garry's Moda, czy sam, bo jeżeli z kimś, to byście musieli trochę poczekać na Garry's Moda, ale raczej nagram i tak go sam, bo tak jakby nie mam z kim, chyba że kogoś jeszcze, chyba że kogoś namówię. Dobra, tutaj itemy są takie sobie, bo nie są zbyt dobre. Teraz pójdę ogólnie, chciałem kogoś sklepać i jak zginę, to kończymy już odcineczek, bo to trwa już około 10 minut. No właściwie to Chyba 8 minut, tak na oko. Dobra. Tutaj teraz są skrzynki same na dole. A ja mam cały ekwipunek zapełniony. To trzeba powyrzucać parę rzeczy. Dobra, dam sobie refila na drugie miejsce. Albo pójdziemy do typka. Wybaczcie za to cięcie, ale musiałem kaszlnąć. A kaszleć na odcinku nie będę, a jestem trochę jakby chory i mam ten kaszel. Dobra, zjem sobie refila i idziemy na nich. Może to się uda. Dobra, klepiemy ich, klepiemy. O, udało się. Ale jestem dobry. Ja to jestem jednak dobry. Zabiłem dwóch. Double killa zaliczyłem. Dobra, wracam chyba z powrotem na środek. I ze środka będziemy na kogoś szli. Zostałem z jakimś typem. Może mi się to uda wygrać. Bo byłoby fajnie tak na zakończenie wygrać jedną arenkę, bo na Skywarsach rzadko wygrywam. Bo to rzadko gram właściwie. Ale trzeba najpierw zobaczyć, gdzie jest ten typek. Bo zbytnio tego nie widzę. Gdzie on jest? Teraz mam mindfucka, gdzie on jest. No i teraz szukanie go 2 lata.
12 seconds later.
Szukam go tu jakieś 10 sekund, go nadal nie mogę znaleźć. Gdzie on jest? Tu jest. Wreszcie go znalazłem. Dobra, idziemy do niego. Zjem refila lepiej najpierw. Nie wiem, czemu on chce sojusz, jak jesteśmy tylko my na arenie. Dobra, to jest ten moment. To jest ten moment, w którym wygram arenę. To jest ten moment, w którym wygram arenę. Tak. Dobra, jeżeli Ci się ten odcinek spodobał, nie zapomnij o łapce w górę i subskrypcji. Nie zapomnij napisać, czy chcecie maraton. Ja się z Wami żegnam. Narka.